Witam wszystkich kibiców Stomil Olsztyn po spotkaniu z Pogonią Siedlce, przegranym 1-0. 15 minut po meczu robimy tutaj wywiad. W nerwach niestety po meczu, który nie ułożył się dla nas dobrze od samego początku. Graliśmy bardzo słabo, nie mieliśmy żadnych sytuacji poza jedną sytuacją Bartka Florka. Mogliśmy przegrać dużo wyżej. Niestety kolejne punkty uciekają i zamiast gry ofensywnej i gry o baraże, którą zapowiadał prezes oraz właściciele, jest walka o utrzymanie. Jak to się skończy, zobaczymy. Dzisiaj na konferencji trenera podpytamy o kilka istotnych kwestii dotyczących meczu, a jeżeli będzie możliwość, w najbliższym czasie zapytamy również prezesa, dyrektora sportowego oraz właścicieli, jak widzą dalej przyszłość, bo miało być tak pięknie, a jest o na odwrót, jest bardzo źle, jest bardzo słabo. Dla kibiców, jak również dla mnie, który żyje nerwami, jeszcze po tym meczu ciężko coś rozsądnego powiedzieć. Mieliśmy nadzieję, że będzie lepiej, a niestety idzie to w coraz gorszą stronę.